Siemano, z tej strony ja M W K, jesteśmy w kolejnym filmie na moim kanale. Jak możecie zauważyć, jesteśmy w kolejnym odcinku Minecrafta z widzami i w dzisiejszym odcinku będę wbijał do was na serwery. Jeżeli chcielibyście się znaleźć w odcinku, to wystarczy dołączyć na mojego Discorda, do którego macie link w opisie i tutaj, na samej górze, jak możecie zauważyć, macie kanał tekstowy serwery Minecraft i tutaj wystarczy napisać swoje I P, wersję oraz dodać mnie na whitelistę. Jak możecie zauważyć, mam tutaj listę serwerów, na które w dzisiejszym odcinku wbijemy, ale jeszcze przed tym chciałbym was prosić o zostawienie koniecznie łapki w górę i subskrypcji tego kanału, ponieważ filmy pojawiają się codziennie. Czym więcej łapek, tym więcej filmów, więc myślę, że warto strzelać łapę w górę, byczku. Strzel łapę w górę już teraz. Mordo, na co czekasz? Ja patrzę. Patrzę. I nie widzę, żebyś zostawił łapki w górę. O! Dobra, zostawiłeś, masz farta. Dobra, więc wbijamy na pierwszy serwer, zapraszam M W K. Zobaczmy, co my tutaj mamy. Jest jeden ziomek, Nradio i napiszemy siemano! Jesteś, o, jesteś na odcinku. Siemano, byczku, siema, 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 witam, witam. Ej, kurde, co to za dziwne dźwięki? Słyszeliście te dźwięki? Ej, to było mega dziwne. Fajnie, ała. Y, co chcesz y, pokazać? Mam coś dla ciebie, dawaj, pokazuj. Dasz mi gamę modę, żebym mógł latać? O, proszę bardzo, to się szanuje. Dostaliśmy od razu, słuchajcie, tutaj e, Game Mode'a, znaczy O P, dostaliśmy od razu O P i wpisałem sobie Game Mode'a, zmieniłem od razu tutaj, jak możecie zauważyć, pogodę. Co my tutaj mamy? Prezent dla M W K, okej, co my tutaj mamy? Wow, mamy cały secik, słuchajcie, z nederytu, razem z dziesięcioma jabłuszkami, diamentowym kilofem, wiadomość mamy nawet. I mamy tutaj takie rzeczy, dobra, przeczytajmy sobie, słuchajcie, wiadomość yy, właśnie tutaj od naszego ziomala. Co on tutaj napisał? Zbierałem to dwie godziny dla ciebie, wiem, że i tak nie będziesz tu grać, ale i tak się cieszę, że wybrałeś mój serwer. Spoko, mordo, ja też się cieszę, że wybrałem twój serwer. Bardzo dziękuję za prezent. Dawaj, pokazuj, co masz tutaj na serwie. Dobra, zobaczmy, co my tutaj mamy. Mamy tutaj, słuchajcie, jakąś wieżę. Wieża imienia M W K, wieża imienia M W K, okej, wbijamy sobie na górę. Czyli ziomeczek specjalnie dla mnie, jak możecie zauważyć, zbudował wieżę. Bardzo miło, to lecimy dalej, mam nadzieję, że się spodoba. Okej, dobra, bardzo fajna wieża. Ej, bo on uciekł gdzieś. Patrzcie tutaj, jaki domek. Wow, to twój domek? Ej, bardzo ładny, w sensie taki malutki dom kolegi. Aha, ale bardzo ładny. Ja mam lepszy. To dawaj, pokazuj. Dobra, ziomeczek następną, jak możecie zauważyć i wow, co jest? To mój dom. Mieszkasz w akwarium? Ej, mocno, mocno, co tutaj się dzieje, widzowie? Patrzcie, Ziomek ma wejście do domu w akwarium. Wytyfy. Ej, to jest naprawdę mocne. Dobra, zachodzimy sobie na dół. Aha, pokój. Mhm, i tutaj jestem dorszem. Co jest? <laughs> Jesteś minionkiem, ziomuś. <laughs> Ej, dobra, bo z tego co widzę ma tutaj portal do... O nie, ja mam game mode'a i wszedłem do netheru. Dobra, wracamy sobie. Ja chcę wrócić, halo, ja chcę wrócić. Ja chcę wrócić, wracamy. O, dobra. Dobra, wróciłem, udało mi się wrócić. Chciałem po prostu przejść, bo tutaj jest enchanting table, nie? Ale dobra, tutaj jak możecie zauważyć, y, ma jakiś tutaj na dole end. Co jest? Ej, tutaj ma w ogóle jakąś tą zejście, nie tu. Okej, ale jak możecie zauważyć, no ma taki pokój. Czy coś za tym banerem jest? Nie, nic za tym banerem nie ma. Eee, wow! Co? Co tu się wydarzyło? Czy wy to widzieliście? Czy wy to widzieliście? Tu mamy farmę. O kurcze. O kurka. Ej, to tutaj naprawdę mocno grane jest z tego co widzę. Patrzcie, nawet ziomeczek ma farmę endermanów. Wow, wow. Aj, zapomniałem dodać. Ej, naprawdę mocno. Serio. Ej, jestem w dosyć dużym szoku, że ziomeczki sobie tutaj tak grają, że mają nawet farmę endermanów, że wy tam przed ekranem macie już zostawionego suba, jak nie, to działać. No właśnie, mordo, zostawiłeś już subskrypcję na tym kanale? Jeżeli nie, to, to posłuchajcie się Enrandzio, bo chłop dobrze mówi. Też tak myślę, no i to mi się podoba, takie myślonko, takie myślonko mi się podoba. Serwer jest w miarę młody, aha, okej, czyli pewnie nie mają tutaj za dużo budowli wybu- wybudowanych, żeby coś tutaj ciekawego pokazać. Dużo tutaj nie ma. Aha, czyli w sumie wszystko pokazałeś? No raczej tak. Więc pierwszy serwer był naprawdę spoko, w sensie, no był to dosyć młody serwer, tak jak sam autor mówił, że no zbyt długo tam chłopaki nie grają, ale mieli, słuchajcie, ekspiarkę Endermanów, więc jest to nawet fajne. W sensie, no nie wiem co powiedzieć, po prostu spoko serwer, przejdźmy sobie dalej. Jak możecie zauważyć, mam tu kolejny serwer z takim ładnym pieskiem i na tym serwerze nic kogo nie ma, co tutaj jest. Jak wejdziesz, to poczekaj, bo Gajowilk ma D C, a ja nie mam, a też gram na tym serwie, tylko Gajowilk może dopiero o siedemnastej trzydzieści. Dobra, w takim razie zostawimy tutaj y, informację. Okej, ej, napisałem taką krótką informację, bo oni nam tutaj napisali krótką informację, więc ja też sobie pozwoliłem napisać krótką informację, więc napisałem im coś takiego: siemanko, wbiłem tu na odcinku, ale nikogo y, nie było. Pisałem, że o szesnastej nagram odcinek, więc no jestem. Pozwoliłem sobie mm, pochodzić po serwie, więc myślę, że tutaj gracze się nie obrażą. Z tego co ja pamiętam, bo ja tutaj byłem jakieś, nie wiem, z dziesięć odcinków temu, y, to tutaj jest właśnie, słuchajcie, mapa Among Us w Minecraft. Ja nie wiem w sumie, czy jest coś takiego jak spawnie, a jak jest... A ja nie mam komend w ogóle, ja pierdzielę. Dobra, no i ja chciałem sobie pochodzić po tym serwerze. Niestety musimy tutaj tak zrobić, okej, ja to oczywiście naprawię, dobra, może nie jakoś idealnie, Za co przepraszam, ale no zostałem uwięziony. Patrzcie, co tutaj się dzieje w ogóle. Ej, czy wy to widzicie? Czy wy to widzicie, co tutaj się odpierdziela? Ej, mocno, ile command bloków, ile wszystkiego w ogóle. I tutaj mamy parkour. Ej, spróbujmy przejść sobie ten parkour. Co tu jest napisane? Parkour guy. Okej, dobra, przechodzimy parkour. Zobaczymy. O nie, dobra, to będzie ciężki parkour. To będzie ciężki parkour. Chyba mi się go nie uda raczej przejść, ale dobra, podejście do trzech razy sztuka. Jak... Naprawdę? Na, na, <laughs> naprawdę? Na samym początku już spadam. Ej, to nie jest zbyt dobra informacja. Dobra, y, wiecie co? Ja proponuję, że wbijemy w następnym odcinku na ten serwer i po prostu y, oprowadzą nas tutaj po tym serwerze, bo z tego co widzę jest tutaj mm, właśnie jakaś mapa zbudowana, jest tutaj parkour, no i nic poza tym, słuchajcie, na tym serwerze nie widzę, a wydaje mi się, że na tym serwerze może być trochę więcej rzeczy. Y, wow! Jak na przykład to! Ale że nie wiem totalnie co to jest, to właśnie tak jak mówię, proponuję, słuchajcie, poczekać, niech nas tutaj oprowadzą, bo no z tego co widzę, budyneczki są naprawdę kozackie. Więc ten serwer, słuchajcie, idzie w hierarchii tutaj do góry, czyli do serwerów, do których y, co jakiś czas wracam. Jeszcze nie wracaliśmy, słuchajcie, do tych serwerów, ale myślę, że w następnym odcinku sobie tam wrócimy, więc wiecie jak jest, nie? Więc wbijmy sobie na kolejny serwer, wbijaj i się baw. Zobaczmy, co my tutaj mamy. Co my tutaj mamy? Są dwie osoby. Siemano, jesteście na odcinku. Wow, patrzcie co to... Ej, co, co jest? Gdzie my się w ogóle zrespiliśmy? Ała, wiemy. Okej. Okay. Kto mnie oprowadzi? Kto mnie oprowadzi? To jest pytanie na teraz. W ogóle już się do nas tepam. Okej, zasady. Nie niszcz mostu ani spawnu, obowiązkuje kultura. Nie zdążyłem niestety przeczytać, bo mnie tepli. Yy, dobra, więc co my tutaj mamy? Yy, dawaj, oprowadzaj. Ziom. O, dzięki za ziemnioczka, dzięki, dzięki mordeczko, bardzo miło z twojej strony, bardzo miło. Co my tutaj mamy? Co to jest za domek? Ej, jaki wielki domek w ogóle. Zejdź ze mną na dół, okej, za mną, a okej, dobra, to, to idę, to idę w takim razie. Zobaczmy, zobaczmy, co tu się dzieje, co tu się dzieje, halo, halo, co tu się dzieje? Co tu się dzieje jeden z drugim? Ten to jest jakiś szpieg, ej, czemu tutaj jest szpie... szpieg? On mnie śledzi? Co jest? Ej, gościu, gościu! Agent F B I, co jest? Serio, to jest agent F B I? Boję się go. Ej, ja się go boję, serio, to jak to jest agent F B I w Minecraft, mordeczki, trzeba na niego uważać. Więc yy, bacznie patrzcie, czy on czegoś tutaj nie zrobi, bo źle mu z oczu patrzę, źle mu z oczu patrzę, jeszcze ma zielone oczy. To, to jest podejrzane.
Wyszedł! Spokojnie, da, dałeś mu bana? Ej, czy on mu dał ban? A, o, zmienił skin, o, od razu lepiej. Dobra, dawaj, oprowadzaj. A szpieg niech mnie nie śledzi. A szpieg niech mnie nie śledzi, właśnie, bo ja mu nadal źle patrzę z oczu. Nawet jak zmienił skina, dobra. Co my tutaj mamy? Y, wow, ej, w ogóle tutaj jest dużo budyneczków. Zauważcie, że mm, chłopaki się tutaj wybudowali w takiej dolinie. Jaka chata wyrąbana w ogóle, co jest? To jest dom szpiega, który ten o? Okej, to jest dom szpiega. Więc zobaczmy sobie, okej, więc taki dom szpiega, gdzie my idziemy? Co on chce nam tutaj pokazać? Co tutaj się znajduje ciekawe? A to jest dom szpiega. To jest dom szpiega. A, okej. Dobra, dobra, okej, czyli tamten był dom szpiega, a ten jest jeszcze innego ziomala. Wszystko jasne, wszystko jasne. Tutaj, jak możecie zauważyć, mają chłopaki jakąś farmę. Ten drewniany to dom szpiega. Okej, okej. Dobra, idziemy dalej, zobaczmy, co tutaj ziomeczek nam pokaże, bo z tego, co widzę, to budowli chyba im na serwerze, słuchajcie, nie brakuje, bo no jest tego dosyć sporo. Yy, gdzie on nas tutaj prowadzi? Co to jest? Co to jest, kurka? Yy, okej, co to jest? Ty, jakie akwarium wydupione! To jest jakiś domek kolejny, okej. Tu był domek takiego ziomeczka, ale się przeprowadził. Okej. Ten na górze to nowa budowla. Tamta, o, okej. Nieskończona ta. Zrobicie dzień. Ciekawe, czy zrobią dzień. Ej, w sumie taki ziomek ją buduje, no to fajnie, ale czy zrobicie, chłopaki, dzień? Zrobicie dzień. Zrobicie dzień. Czy zrobicie dzień? Halo. Zrobicie dzień. Ja się boję w nocy. Ja się boję w nocy. O. Dziękuję. Dobra. Y, tutaj, ej, tutaj jest kolejna chata jakaś. Co jest? Czyj to domek? Pato, człowieku. Człowieku, hona parkour. Zaraz, zaraz. Ej, co? Ej, a, bo to jest ten sam domek, w którym byliśmy. Dobra, nieważne, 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 dobra, idziemy na parkour. Idziemy, o nie, kurde, spadłem gdzieś. Bardzo źle, bardzo źle, widzowie, bardzo źle, dobra, idziemy, no. Dawaj, prowadź. Dobra, idziemy, ziomale. Ty, a ten most dokąd prowadzi? Bo my idziemy na parkour, ale no zobaczyłem tak zarąbisty most, że muszę zobaczyć, dokąd on prowadzi. A, on donikąd prowadzi, okej. Ale to, to w takim razie idziemy, patrzcie, ej, szpieg cały czas mnie śledzi. Ej, ten szpieg mnie cały czas śledzi. Zrób z nim coś. Ej, serio, ten chłop cały czas za mną chodzi. To jest, to jest podejrzane, widzowie. Parkour, dobra. Przechodzimy parkour, ale ten szpieg niech się ogarnie, nie śledzę. Wcale, widziałem. Na odcinku widać. Przestań mnie śledzić. Ej, bez kitu, bo chłop cały czas za mną chodzi. Przed chwilą był komandosem, teraz się przebrał i myśli, że on coś ugra. Nie, to tak nie może być. To tak nie może być. Oh yeah, o, i lipa, i lipunia. Prawie przyszedłem ten parkour. Lecz niestety się nie udało, widzowie. No, ale mówi się trudno. Okej, dobra, y, jeszcze raz mnie tutaj tepnął, bardzo fajnie. Czy on chce, żebym przeszedł ten parkour, naprawdę? Naprawdę muszę przejść ten parkour? Oh yeah, dobra, ja jestem proelog parkurowiec.
Więc ja go przejdę normalnie, byczku. Ja nie umiem tego przejść. Serio? Serio, mordo, jak to jest easy. Easy, easy, easy. O nie, o nie, o nie, o nie. Ja bym przeszedł, ale mi się już nie chce. Dobra, patrzcie, co teraz zrobię. Patrzcie, co teraz zrobię, patrzcie, patrzcie to. Ej! Szpieg mnie zabił. Zrób coś z nim. <laughs> Ciekawe, co napiszę. Ej, serio, dotknął mnie. <laughs> Wleci tą ekspiarkę, dawaj. Dobra, ziomeczek nam pokaże teraz ekspiarkę i pokaże nam ekspiarkę i chyba będziemy lecieć na kolejny serwer. Bardzo fajny serwer, ej, podoba mi się. Fajne tutaj domki są i wszystko jest tak, słuchajcie, wiecie, tak jakby, jakby to powiedzieć, kurka rurka, jakby to powiedzieć, to wszystko jest tak, słuchajcie, wiecie, w jednym miejscu, nie jest to tak, wiecie, rozwalone po całym świecie, tylko w jednej dolinie wszystko się znajduje, więc mega spoko. Wow, tutaj jakaś woda zbagowana, co jest? Yy, o, tepnijmy się gdzieś tam. I... Bum! Okej, jesteśmy tutaj. Poczekaj, tepnę cię. Ja nie chcę, bo ty szpieg jesteś. I mnie to torturować będziesz. Ja nie chcę, bo ty szpieg jesteś i torturować mnie będziesz. Nie, jak to nie? Jak to nie? Ja się ciebie boję. <laughs> Ciekawe, co sobie ten ziomeczek myśli, jak ja tak do niego piszę cały czas, nie? <laughs> Nie jestem szpiegiem. Jak to nie? O nie, zostaliśmy sami. Dobra, już myślałem, że ze szpiegiem sam na sam zostanę, ale nie, na szczęście nie, mordeczki. Sorry, net słaby. Spoko. Dawaj, pokazuj expy. Okej, zostaliśmy tepnięci. Wow, jak tu głośno, jak tu głośno, człowieku, jak tu głośno, jak tu głośno. Co jest? Bardzo fajnie. Ej, zrobimy mu pranka. <laughs> Czy on zginie? Oj, oj, oj. Ej, straciłeś itemy? To był bardzo zabawny prank, tak mi się wydaje. Nie, zrobiliśmy kopię. Spoko. O, to git. <laughs> Bo dostałem ataku. Musiałem to zrobić. Ten serwer był mega spoko. Ja myślę, że ten serwer też trafia tutaj, słuchajcie, yy, do naszej listy właśnie fajnych serwerów, które będę co jakiś czas odwiedzał. Yy, no i co? Przejdźmy sobie do następnego serwera. Pozdro Yty. Zobaczmy, co my tutaj będziemy mieć. Okej, jak możecie zauważyć, jest tutaj dużo ziomeczków. Serwer jest non-premium. A nie, jest premium. Okej, nie załadowało się. Siemano, jesteście na odcinku. Co tam u was?
Wow, ała! Patrzcie, Andrzej Kaktus! O, to mi się już zaczyna. Plus jeden, plus jeden za kaktusa. Co tutaj jest? I co tu jest napisane? He, he, he. Y, tcho, co, co, co? Co tu jest napisane? Thunder, czyli słuchajcie, chyba prąd, jeżeli dobrze kojarzę. Mm. Wow, co to za hawirka, jaka willa! Dobra, kto mnie oprowadza? Ziomale. Mam dom pod ziemią, ho. Dobra, idę. To jesteś, za kim mam iść? Za tobą, dobra, idę za tobą. Idę za tobą, pokazuj, co tutaj masz ciekawego. Co tu ciekawego jest? Wow, jakie zejście ogromne. Ej, co jest? To jest trochę... Patrzcie, jakie ogromne schody, jakie zejście. Co tu się dzieje? Ej, co tu się dzieje? Halo? Halo, co to? Co to jest? Co to jest? Taka dziura. Ej, mocno. Ziomeczki sobie zbudowały pod ziemią taką tutaj, kurde, dziurę i jest tutaj masa rzeczy. Patrzcie, różne farmy, dużo kwiatków, drzewko jakieś, a w drzewku, patrzcie, w drzewku mamy, słuchajcie, mocno, ale mocne, kozackie. Dobra, więc no, pokazali nam dziurę, dziurkę w Minecraft pokazali nam i teraz gdzieś nas prowadzą w inne miejsce. Zobaczymy, co to będzie za miejsce. Patrzcie, tutaj mamy chyba jakiś park. Patrzcie, bo tutaj są normalnie ten, i są, yy, a nie, już myślałem. Już myślałem, ale to pewnie będzie dokończone, bo są tutaj mury, wiecie, o co chodzi, więc tutaj jest, słuchajcie, takie coś ala miasteczko. Mm, dobra, gdzie ona jest? Tutaj jest, dobra, i co? Wbijamy się, wbijamy się tutaj. Stacja Alfa, co jest? Ej, wbijamy do jakiejś stacji Alfa. O, dawaj, płynę, płynę za tobą. Dawaj, byczku, lecimy, lecimy, oh yeah. Ciekawe gdzie, kurde, jak my zapierdzielamy, czy wy to widzicie? Ej, jak ciemno pobugowało się wszystko, ty. Ej, jak my lecimy szybko, czy wy to widzicie? To jest prędkość światła w Minecraft. Ej, bez kitu. Pato, człowieku. Człowieku, jak my zapierdzielamy. Ej, mocno, mocno fest. Ej, serio, dobra, y, ale gdzie my... To aż tak daleko płyniemy? O co chodzi? O, zakręt, ziomeczku! Ło, jaki drifcik bokiem polecieliśmy, proszę bardzo, tak to się robi. I, i co teraz? Aha, bo tutaj były takie pasy zwalniające nawet. Ej, mocno! Jak to zapierdziela? Co tu się dzieje? Jesteśmy na miejscu! Yy, i, I co tutaj, co tutaj się znajduje? Okej, są tu jakieś schody, wbijajmy na górę, zobaczmy, co tutaj jest ciekawego, że aż tak daleko musieliśmy, słuchajcie, płynąć. Wow, jaka chata wyrąbana. Czy wy to widzicie? Ej, gdzie, y, bo domek Wiki. A, no bardzo ładny, bardzo ładny. Ej, kurde, zróbmy jakiegoś pranka. Zróbmy jakiegoś pranka przy tak ładnym domku. Trzeba zrobić pranka, słuchajcie. Trzeba zrobić pranka i ja myślę, że to będzie dobry prank, jak zrobimy sobie coś takiego. Coś takiego zrobimy sobie pranka, proszę bardzo, cyk.
Ej, to nie zadziałało! Czemu to nie zadziałało? Dobra, to... No, to zepsujmy, zepsu, zróbmy... Zróbmy takiego pranka! Odwrócona literka T, H H H, H H H, X D, X D. A, zrobił się, patrzcie. Po czasie się zrobił, kozak, dobra. Y, bardzo fajny domek, w sensie wygląda w ogóle jak jakiś zamek, człowieku. Pa, jakie to jest w ogóle ogromne, że komuś się to chciało w ogóle budować. Jeszcze jest pływająca wyspa z domami. Dawaj, pokazuj. Okej, zobaczmy. Znowu musimy, słuchajcie, płynąć w drugą stronę chyba. Tak mi się wydaje, czekaj. Y, o, dobra. Lecimy w takim razie w drugą stronę. Wow, dobra, i chyba gdzieś dopłynęliśmy, patrzcie. W sumie to nie wiem, czy dopłynęliśmy, czy dojechaliśmy. Ej, tutaj było jakieś skrzyżowanie, ja tego wcześniej nie widziałem w ogóle, co jest? Ej, mocno, mocno face, góry. O, czy tutaj, a, już myślałem, że będzie trzeba wyskakiwać. Myślałem, że będzie trzeba wyskakiwać, a jednak nie. Wow, jaki lag był. I patrzcie, w ogóle tutaj jest tak to szybko jedzie, że nie widać, jakbyśmy jechali w ogóle, to jest naprawdę... Pff, serio. Ej, oni to na pewno zrobili komendami, wątpię, żeby to robili ręcznie, przecież to by było tyle kopania. O, dobra, jesteśmy i idzie teraz. Teraz tutaj, dobra, lecimy do góry znowu schodkami. I co my tutaj mamy? A, bo teraz będzie wyspa z domkami jakaś, coś takiego. Zobaczmy, gdzie to jest. Wow, ej, to jest rozwa... Co tu się stało? Ktoś wysadził. O nie, kto to zrobił? Ej, co jest? Patrzcie! Ktoś to wysadził. Chyba to nie było istotne, skoro następna się tym nie przejęła. A tu jest dom jeszcze. Okej, dobra, więc yy, fajnie, fajnie. Ej, to może znowu Jarek? Jarek to na pewno on! Widziałem! T N T miał w rę... rę... <laughs> Napiszemy w ręku. W ręku miał, w ręku miał T N T. Serio? <laughs> O nie. Powiem wam szczerze, że ten serwer mi się naprawdę podobał i ten serwer też, słuchajcie, idzie do listy serwerów, na które będę wbijał. Ta lista już jest na tyle duża, że chyba w następnym odcinku zaczniemy sobie wbijać właśnie na te serwery, na których byliśmy w poprzednich odcinkach, żeby zobaczyć, jakie są tam zmiany. Słuchajcie, jeżeli chcielibyście się znaleźć w następnym odcinku właśnie z serii Minecraft z widzami, to wystarczy wbić na mojego Discorda, do którego macie link w opisie. Wystarczy wbić tutaj na ten kanał tekstowy, napisać I P, wersję oraz dodać mnie na whitelistę i jak będę nagrywał odcinek, ja was tutaj wszystko ładnie informuję, że na przykład jak, tak jak dzisiaj o szesnastej nagrywam odcinek i wtedy macie też info, żeby być na serwerze w trakcie y, odcinka, więc bardzo serdecznie zapraszam, bo myślę, że to jest spoko opcja. W dzisiejszym odcinku to by było na tyle, mam nadzieję, że wam się podobało, jeżeli tak, koniecznie strzelajcie łapy w górę, subskrybujcie ten kanał, żeby być na bieżąco, no i co, trzymajcie się, widzimy się już jutro, elo, pa!